Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Kolejny chyba, moim zdaniem, najbardziej wyczekiwany, najbardziej optymalny pod względem cen tego, co dostajemy, tego, co jest w środku, wydajności smartfon, a mianowicie Xiaomi Mi dziewięć wpadła do mnie w końcu, więc można sprawdzić, co potrafi ten smartfon, co potrafi nowe dziecko od Xiaomi, czyli Xiaomi Mi dziewięć. Cóż, no smartfon, trzeba by powiedzieć, klasycznie nawiązujący do stylistyki aktualnie, powiem, że bardzo podobny na przykład do Huawei'a P trzydzieści Pro. Dosyć duża zabawka, trzeba to przyznać. Mamy tutaj ekran sześć przecinek trzydzieści dziewięć cala, a myślę, że ekran nie jest najważniejszy. Najważniejsze jest to, co jest tutaj w środku, a mianowicie pierwszy smartfon, który wpada do mnie ze Snapdragonem osiemset pięćdziesiąt pięć, czyli teoretycznie pewnie najszybszą jednostką, jeżeli chodzi o androidowe smartfony. Mamy tutaj jeden rdzeń taktowany dwa przecinek osiemdziesiąt cztery gigaherca, trzy rdzenie dwa przecinek czterdzieści dwa i cztery rdzenie po jeden przecinek osiem. Czyli no całkiem ciekawy zestaw. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało odnośnie energooszczędności. Tak samo grafika Adreno sześćset czterdzieści, do tego sześć giga ramu, sto dwadzieścia osiem gigabajtów we wnętrzu, pamięci na wasze dane. No całkiem nieźle. Co dostajemy jeszcze ogólnie w zestawie? W zestawie fajnie, że jest silikonek, taki zwykły, czarny, prosty, palcujący się niestety, jak widać, bo fon już w ogóle po przejściach do mnie przyszedł. Szybką ładowarkę. Jeżeli chodzi o parametry ładowania, mamy tutaj pięć woltów dwa i pół ampera, dziewięć woltów dwa ampery, dwanaście woltów jeden przecinek pięć ampera. Bardzo fajnie, jest też szybkie ładowanie, można sobie maksymalnie ładować aż dwudziestoma watami, jeżeli sobie dokupicie szybką ładowarkę w tym temacie. No i cóż, jak wstępnie, co możemy powiedzieć o tym smartfonie? No pierwsze co widać, że palcuje się niemiłosiernie, no to już go czyszczę po raz kolejny. Z tyłu szkło Gorilla szóstej generacji, z przodu szkło Gorilla szóstej generacji. Fon do mnie dotarł już po przejściach, więc od razu mogę powiedzieć Wam, że Gorilla Glass szóstka się rysuje. Piękne rysy tutaj są i z przodu też jest jedna taka wielka, więc no wiadomo, ci, którzy twierdzą, że nie potrzeba żadnych akcesoriów do ochrony szkieł i tym podobnych, macie po prostu prostą informację. No sorry, nawet Gorilla szóstej generacji też wymaga takowego rozwiązania. Zobaczmy sobie, jak tutaj nam się rozwiązało temat związany z kartami SIM. To mnie interesuje. No tutaj niestety trochę biedno, a mianowicie możecie zrobić sobie dual SIMa, no ale nie dołożycie sobie w ogóle żadnej dodatkowej Karty pamięci, no to to na lekki minus. Po lewej stronie pojawił nam się nowy przycisk. Coś w Samsungu mamy Bixby, a tu mamy naszego asystenta Google, jak sobie go skonfigurujecie, więc jest specjalny przycisk do tego. Całkiem spoko to działa. Jak to wygląda? Co mamy od góry? Od góry mamy oczywiście mikrofon, jeden pasek anteny. Jest I R D A, czyli klasycznie jak to w Xiaomi. Na dole mamy głośnik U S B typ C, dwa paski anten, też pewnie mikrofon. Po lewej stronie oczywiście power, jak i również przyciski do głośności. No jedna rzecz, która od razu się rzuca w oczy, że z tyłu aparaty dość srogo odstają. Nawet jak założymy case, który tutaj dostajemy od Xiaomi, on nie chroni nam tych aparatów, wystają. Teoretycznie Xiaomi chwali się, że tutaj jest szkło szafirowe. Bardziej bym stawiał, że na szkło z dodatkiem szafiru. Szkoda, że nie mam próbników. Sprawdzilibyśmy, jak sensownie to się rysuje, czyli próbniki i skala Moha. Jak ktoś wie, o co chodzi, no to pewnie zrozumie, co bym chciał zrobić, no ale no niestety nie mam takowych. O aparatach będzie za chwilę. No i cóż, co na pokładzie jeszcze? Yy, warto powiedzieć. No na pewno ekran. Ekran tym razem jest AMOLEDowy, tak samo jak było to w przypadku Mi osiem. Rozdzielczość dwa tysiące trzysta czterdzieści na tysiąc osiemdziesiąt pikseli, wspiera H D R dziesięć, czyli treści H D R-owe też sobie odtworzycie na tym urządzeniu. Gorilla Glass szóstej generacji to już Wam powiedziałem, ale jak już zauważyliście, no nie jest to zbytnio wytrzymałe, więc co, co poradzimy? Tak to jest z tymi szkłami, jeżeli będą szafirowe ekrany, szafirowe plecki, wtedy może coś z tego by było. Odnośnie samych plecek, fajnie zaokrąglone. Jak widzicie, dosyć ładnie i ciekawie trzyma się to w ręce. Co plus, praktycznie telefon się nie ślizga. Niektóre szklane zabawki od razu by Wam uciekły z dłoni, no to się trzyma, no całkiem fajnie. No oczywiście jeszcze dookoła, jak domyślam się, pewnie aluminiowa obudowa, czyli cała bryła z aluminium. No fajnie, fajnie ten telefon wygląda, no prawie powiedziałbym, że klon P trzydzieści, oj coś klikam, że P trzydzieści Pro. Jeszcze co do frontu, o, żebyśmy zobaczyli, bo to tak sprytnie tło nam to ukrywa, ale możecie sobie zobaczyć, że jest wycięcie, czyli ekran w stylu łezki, nie ma żadnych noczów, tak jak w poprzedniej wersji Mi dziewięć, Mi osiem. Tu jest tylko małe oczko, ale to już tylko zdradza, że do rozpoznawania naszej twarzy, bo też jest oczywiście rozblokowanie za pomocą twarzy, tylko i wyłącznie jeden aparat. Co, co fajnie, jeszcze jak sobie przybliżymy ładnie i sobie zobaczycie, to u góry jest ukryty dodatkowy głośnik, znaczy się głośnik, głośnik do rozmów. Tutaj jeden minus, który tak samo nie pasował mi jak w przypadku Huawei P trzydzieści Pro. Niestety mamy tylko monofoniczny głośnik. Czemu? Czemu nie ma stereo? Tu jest głośnik, tu jest głośnik, ale on tylko służy i wyłącznie do rozmów, a nie do grania. No szkoda, że Xiaomi nie pokusiło się o rozwiązanie stereo. Dla mnie już to jest jakby taki standard w dwa tysiące dziewiętnastym roku i co nie ma stereo, to mnie trochę irytuje, bo też czasami poza słuchaniem na słuchawkach lubię sobie coś odpalić normalnie na telefonie. I co do słuchania na słuchawkach, czegoś nam tu brakuje? Tak, nie ma mini jacka, więc tylko i wyłącznie przejściówka jest w zestawie, ale w moim już znikła. Więc jeżeli chcecie słuchawki na mini jacku, to przejściówka przez U S B typ C na mini jacka działa. Oczywiście wiadomo, po Bluetoothie też można, no ale po kabelku fajniej. Dobra, przejdźmy do tego, co z tyłu, czyli tych aparatów. Co nam tutaj Xiaomi dało? Mamy jeden aparat główny z matrycą od Sony i światło jeden osiem, czterdzieści osiem megapikseli. No, dosyć ciekawie się zapowiada. Drugi mamy obiektyw szerokokątny, światło dwa i dwa, szesnaście megapikseli i teleobiektyw. Tutaj jest światło dwa przecinek dwa również i dwanaście megapikseli. No oczywiście jest pokój, dzięki temu teleobiektywowi mamy tutaj podwójny zoom optyczny, jest H D R, więc no, możliwości całkiem niezłe. Jeżeli przejdziemy do samej aplikacji aparatu, no to tutaj jeszcze plusem jest to, oczywiście apa-, aplikacja taka standardowa, macie krótkie wideo, slow motion wideo, zdjęcia, foty w czterdziestu ośmiu megapikselach, czyli w tej docelowej rozdzielczości. Otóż to tej matrycy jest jakiś tryb portretowy, jest tryb nocny. Sami zauważyliście już, że na pewno to zdjęcie czterdzieści osiem megapikseli troszkę się zapisuje. Chwilę to trwa. Jest tryb nocny, panorama, jest tryb profesjonalny. Będziemy sobie to testować, jak to zwykle u mnie, posprawdzamy, jak te zdjęcia wychodzą. Jest oczywiście H D R, tryb inteligencji. Co tu w ogóle w ustawieniach? No to klasycznie jak w Xiaomi. Ale co jest fajne? Mamy nagrywanie cztery K w sześćdziesięciu klatkach, cztery K w trzydziestu klatkach, Full H D aż w tysiąc dziewięćset sześćdziesięciu, czyli slow motion Full H D w dziewięćset sześćdziesiąt klatek. No zobaczę, jak to będzie wyglądać, bo aż mnie to interesuje. Już o niższych jakościach, no to już nie mówię, Full H D jest dwieście czterdzieści klatek, no ale to już mniejsza o to. Oczywiście nagrywanie H, H dwa sześć cztery, H dwa sześć pięć, wszystko co być powinno jest, więc sobie to będziemy sprawdzać i testować, więc to też myślę, że fotograficznie może być fajnie. Zastanawiam się, jak wypadnie ten smartfon kontra S dziesięć, kontra P trzydzieści Pro, obydwa. Mam teraz oczywiście S dziesięć z plusem, więc na pewno porównania będą. Myślę, że wszystkich to będzie interesować. Jeżeli chodzi o łączność standardowo, Wi-Fi do standardu A C jest oczywiście Bluetooth pięć zero, N F C, czyli wszystko co być powinno. G P S dwusystemowy, nawet w sumie trzy, Galileo, Beidou i GLONASS oczywiście, więc tutaj nie będziecie mieli praktycznie żadnych problemów. Co do samej baterii, tu myślę, że też, y, może Was to interesować. trzy tysiące trzysta miliamperogodzin.
Quick Charge cztery zero przewodowo dwadzieścia siedem watów. Jest też ładowanie indukcyjne. Tutaj jeżeli dokupicie sobie odpowiednią ładowarkę aż do dwudziestu watów, no będzie mega grzało, znaczy się rozgrzewało ogniwo i sam telefon, więc tutaj no, hmm, ja nie polecam takich szybkich ładowań, ale każdy sam może sobie do tego podejść. Oczywiście jest rozblokowanie twarzą, co widzicie, ja jestem za kamerą, no mimo tej jednej kamerki, no trzeba przyznać, że działa ekspresowo. No i coś, co już znamy, znamy z Huawei'a Mate'a dwadzieścia Pro, znamy to z Mi osiem wersji Pro, czyli czytnik linii papilarnych w ekranie. Jak on działa? No jest to czytnik optyczny, czyli no widzieliście, że załapuje, ale czasami ma jakieś takie zwiechy, wiecie. Kwestia dobrego ułożenia palucha, dobrania go teraz odpali. No raz się zawiesił, więc no powiem Wam szczerze, już chwilę go używam, bo trzeba było go odpalić do, do filmu. Czasami jest super, czasami jest trochę gorzej. No cóż, takie są te czytniki. Dobra, co odnośnie samego softu? Mamy tutaj M I U I w wersji, e, gdzie to było, gdzie to było, to było na samym początku, czyli mamy dziesięć kropka dwa. Zabezpieczenia mamy na poziomie drugiego, <laughs> pierwszego lutego dwa tysiące dziewiętnastego, całkiem nieźle. No i widzicie, sześć giga ramów, sto dwadzieścia osiem gigabajtów pamięci. No, jestem ciekaw, jak szybkie będzie to urządzenie. Obstawiam, że co do wydajności, no pobije chyba wszystko, co mam aktualnie u siebie. No ale no, trzeba będzie to sprawdzić. Nie mówię jak jest, bo szczerze mówiąc jeszcze nic nie zrobiłem, wrzuciłem tylko benchmarki, trzeba będzie je nagrać, zobaczyć ile cyferek ma, ile punkcików, a później zobaczymy, jak to realnie działa. Więc oczywiście jak chcecie coś wiedzieć konkretnego, piszcie w komentarzach, co sprawdzić, co przetestować, bo no jak zwykle pomysły moje są, może Wam przyjdzie jakiś inny. No wstępnie telefon, no taki wygląda bardzo podobnie do Mi osiem, tylko nie ma tego tutaj takiego wielkiego wycięcia, nie ma tych wszystkich aparatów w poprzedniej wersji, a tak to no po prostu Xiaomi. Xiaomi pełną gębą, oczywiście obsługa gestami, jak już pewnie widzicie, lub też jeszcze żeście nie zauważyli, jest, czyli te swipe'nięcia, które ja lubię i które są też w Huawei, nie wiem czemu w Samsungu nie ma ich, tylko są jakieś takie od dołu. To mi się akurat mega fajnie podoba. No więc cóż, bierzemy, działamy, testujemy. Więc jeżeli chcecie coś konkretnego wiedzieć, z tym coś sprawdził, piszcie w komentarzach. Oczywiście ta sekcja dla Was, więc jeżeli coś jeszcze chcecie ciekawego napisać, to tam. Na dole linki do społeczności, profil na platformie Patronite, link z ceną do tego smartfonu, bo myślę, że to jest ważne. Zobaczcie, ile ten smartfon ku-, kosztuje, ile za niego można kupić Samsungów S dziesięć z plusem w tej wersji dwunastogigowej. No zdziwicie się. Tutaj Xiaomi Dało radę. Po prostu można zrobić ciekawy smartfon za niewielkie pieniądze. I to się chwali, to się chwali. Dobra, tyle. Odpalam, działam, testuję. Niedługo kolejne filmy. Xiaomi Mi dziewięć. Z tej strony Łucek. Trzymajcie się ciepło. Hej!